Dobrze, więc ja to znam to powiedzenie kobiety do garów z różnych pana wypowiedzi, więc po prostu tak.
Nie z moich. Wkładają mi w usta.
Natomiast to, co mnie jeszcze bardziej oburzyło, to jest to, że pan z pogardą mówi o osobach niepełnosprawnych. W Instytucie Spraw Publicznych <laughs> robimy wiele, no tak, kobiety mniejszości niepełnosprawni.
Z jaką pogardą? Z jaką pogardą?
Dobrze.
Czyli porównałem do kobiet, to jest.
Kończąc ten wątek, chciałam powiedzieć, kończąc ten wątek, chciałam odnieść się do tego, co pan powiedział o Polakach.
Czyli jeżeli porównałem niepełnosprawnych do kobiet, to to jest dla kobiet czy dla niepełnosprawnych?
Pan wspominał, że Polska odniosła sukces i to jest prawda, ale pamiętajmy o jednym, że Polacy bardzo się sprawdzili przede wszystkim jako konsumenci, producenci, osoby pełne inicjatywy, aktywne zawodowo. Natomiast bardzo, że tak powiem, nie można powiedzieć, że w roli swojej obywatelskiej bardzo się sprawdzamy. Również politycy, ja nie mówię, czyja tu jest wina, tym niemniej Polak jako konsument i Polak jako obywatel to są dwa różne światy. Jako obywatel wycofujemy się, coraz jesteśmy mniej aktywni, coraz mniej działamy. I wydaje mi się, że tutaj padł wątek obietnic, które składają osoby i kontaktu polityków z wyborcami. Wydaje mi się to kluczowe po prostu, bo jeśli jest brak reakcji, nie ma rozmowy, to jest też takie poczucie lekceważenia. I warto pomyśleć raczej o nowych technologiach i sposobach komunikowania się. I ja na przykład teraz startując myślałam o tym. Wydaje mi się, że taką ogromną możliwość stwarza internet, dlatego że Bruksela rzeczywiście jest bardzo daleko i bardzo trudno przekonać ludzi, że dlaczego mają głosować, dlaczego te wybory są ważne, co robi się w parlamencie. Wydaje mi się, że tutaj kluczowe medium takie porozumiewania się z politykami powinno być, informowania o pracach, o wszystkim powinno być internet. Natomiast pan pytał się o kryzys, jak zareagować.
O kryzys.
Proszę Państwa, kryzys to mówimy, że jest To jest tragedia, ale też jest szansą. Ja na przykład patrzę z zainteresowaniem na pracę Komisji Trójstronnej. I przyjrzyjcie się Państwo, jak funkcjonuje dialog społeczny między pracodawcami, pracobiorcami i związkami zawodowymi. Otóż po prostu prawie 20 latach niemożności porozumienia się, po paru ostatnich latach, gdzie Komisja Trójstronna nie działała, teraz dochodzi do właśnie w sytuacji kryzysu, do pewnej rozmowy i uzgodnienia uzgodnień dotyczących pensji, czasu pracy. Zaczyna funkcjonować rozmowa. Więc kryzys zawsze jest zagrożeniem, ponieważ wtedy różne siły, ruchy skrajne, nacjonalistyczne, tendencje odśrodkowe dochodzą do głosu. Natomiast wydaje mi się, że jest też dużą szansą, tylko że ja bym powiedziała, trzeba myśleć cały czas, jak wykorzystać kryzys dla zmiany tego, co jest niewłaściwe. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ja takie jedno pytanie tutaj mam do pani profesor. Pani profesor powiedziała tutaj o Komisji Trójstronnej. W którym punkcie Konstytucji wymieniona jest Komisja Trójstronna? Na jakiej podstawie ona działa?
Ja potem może powiem.
Nie, ale ja tak pytam się, czy to jest w ogóle niekonstytucyjny?
To jest niekonstytucyjny organ.
To jest w ogóle organ?
Nie.
To w ten sposób, w jaki faszyści zdobywają i utrzymują władzę. Macie Państwo do czynienia, macie Państwo do czynienia, macie Państwo do czynienia, każdy z nas, proszę Państwa, jest przez 8 godzin człowiekiem pracy, Państwo może jeszcze nie, prawda, ale będziecie kiedyś tam, a przez 16 godzin jesteście ludźmi konsumpcji.
No ale takie porównanie chyba nie jest trafione.
I to, co robią czerwoni, żeby zbudować faszystowski ustrój, to jest do każdego mówią, ty jesteś człowiekiem pracy. A nie jest ważne, czy ja jestem inżynierem, czy jestem prawnikiem, czy ważne jest, co ja robię po pracy, jestem filatelistą, czy ja kolekcjonuję znaczki, czy ja kolekcjonuję kobiety, czy ja kolekcjonuję coś innego, prawda? Moje życie po pracy. Praca jest tylko celem. Natomiast w Komisji Trójstronnej siedzą wyłącznie przedstawiciele pracodawców, czyli ludzi pracy, robotników, czyli pracobiorców, związków zawodowych zresztą, oraz ci złodzieje z rządu. Nie ma przedstawiciela najważniejszej klasy, tej kobiety, która kupuje w sklepie, bo to ona rządzi gospodarką, bo to ona, chodząc od sklepu do sklepu, gdzie jest taniej i lepiej, ta kobieta rządzi i powinna rządzić gospodarką. Ale jej nie ma. Tej kobiety nie ma. Tam siedzą tylko ci cwaniacy, którzy są towar zrobić byle jak, sprzedać możliwie jak najdrogo, jak najdrożej. Jak wyłudzić od ludzi pieniądze. Im drożej sprzeda facet, na przykład gdzie lekarstwa w Polsce są sprzedawane 6 razy drożej niż mogłyby być, 6 razy drożej, ale rząd ma z tego te 40% podatku. Prawda? I to jest zmowa przeciwko najważniejszemu człowiekowi, przeciwko konsumentowi. Tej kobiecie, pani mówi o kobietach, że ja mówię z pogardą o kobietach. Nie. Ta kobieta powinna rządzić, ale w tej komisji trójstronnej tam nie ma przedstawicieli konsumentów.
To tylko hieny i pijawki, które chcą wyłudzić z ludźmi jak najwięcej pieniędzy. To jest niekonstytucyjny organ, ale on działa. Ale on działa. Proszę Państwa, jak się mówi, jeszcze raz mówię, są zupełnie inne wyniki wyborcze i ankiety, które robi pani profesor, są zupełnie inne, jeżeli pani to jest w pracy i po pracy. Jeżeli pani by zrobiła głosowanie, czy zrobić prohibicję i zrobiła to parafia po parafii, to większością głosów o 90% byłoby wprowadzić prohibicję. Jak zrobić to samo, gdyby zaraz chwileczkę, zrobić to samo głosowanie zakład pracy po zakładzie pracy, pan wie lepiej, co go interesuje oczywiście, zakład pracy po zakładzie pracy, to wtedy byłoby oczywiście ogromna większość przeciwko.
Ale kryzys, kryzys. To nas interesuje. Tak.
Bo człowiek głosuje w zależności od tego, gdzie jest. I cała sztuka budowniczych faszyzmu w Europie jest, żeby ludzi wmawiać, że są ludźmi pracy. Że najważniejsze jest to, jak oni myślą jako pracownicy, a nie jako konsumenci. Jest to niesłychanie ważna sprawa. Przechodząc do kryzysu, proszę Państwa, ja powiem Państwu prawdę o kryzysie. Kryzys w Ameryce powstał z dwóch powodów. Pierwszy to jest socjalizm. Jak Państwo wiecie, w Ameryce od 40 lat, oczywiście.
Ale w Ameryce?
Milton Friedman, jeżeli Pan zadał to pytanie, to powiem obszerniej. Milton Friedman lat temu 41 wybrał się do Biblioteki Kongresu Stanów Zjednoczonych, gdzie jest wszystko praktycznie, i wyjął sobie program amerykańskiej partii komunistycznej z roku 1920 i z przerażeniem stwierdził, że w roku 1968 już wszystkie punkty tego programu w Ameryce są spełnione. Wszyscy pod przymusem upieczeni prawie, że dzieci pod przymusem chodzą do szkoły i się wbija i tak, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To Ameryka już dawno nie jest krajem kapitalistycznym, jest więcej kapitalizmu jest w Chinach w tej chwili, znacznie więcej jest w Chinach, już nie mówię o Tajwanie, niż w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli rząd zastanawia się, czy nie zabronić ludziom jedzenia w McDonaldach, to to dowodzi, że nie jest to kraj kapitalistyczny, tylko komuna w najgorszym tego rozwoju. Jeżeli ja czytam, pan mi przerwał, bo właśnie o tym mówiłem, ale się skończę.
No ale co z tym kryzysem?
Jeżeli czytam, że rodzice w Hiszpanii, bo to jest skutkiem tego, rodzice w Hiszpanii wyrażają zadowolenie, oczywiście ustami różnych takich profesor Kolarskich, Bobińskich, wyrażają zadowolenie, że rząd zajął się, proszę mi nie przerywać, zajął się,
No ale to jednak chyba nie na miejscu uwaga. Bardzo proszę o pewną grzeczność.
Macie Państwo politykę nie jako powołanie, jako prezydent, tylko jako kabaret.
proszę Państwa, to nie jest kabaret, ja mówię o bardzo poważnych sprawach i proszę tego nie ośmieszać.
No i
Otóż, proszę Panią, jeżeli ja czytam, że rodzice wyrażają zadowolenie, że rząd zajął się problemami otyłości ich dzieci, to jest autentyk, to już jest bardzo niedobrze ze społeczeństwem, bo w normalnym społeczeństwie to rodzice się zajmują problemem otyłości ich dzieci, a nie rząd.
Nie, proszę pana, ja jako osoba otyła trzeba o mnie dbać społecznie.
Otóż, ale, no pan, no, ale przepraszam bardzo,
Panie przewodniczący, ale proszę o temat, na temat, bez egzotycznych teorii naukowych.
proszę mi nie przerywać. Ale niech pan mi łaskawie, nie przerywa.
Bardzo proszę o kryzysie.
Otóż pan mi przerwał, jak mówiłem na temat. Otóż zwracam uprzejmie uwagę, proszę o ciszę. Otóż zwracam uprzejmie uwagę, że kryzys zaczął się z dwóch powodów. Po pierwsze, Amerykanie od 40 lat uważają, że każdemu człowiekowi należy się dom. A jak nie stać go na to, to trzeba dać mu kredyt, którego on nie spłaci. No nie spłacili. I to jest powód, że dawano kredyty ludziom, którzy nie powinni mieć domu, tylko powinni nocować pod mostem ewentualnie albo gdzieś tam, prawda, którym się nie chce pracować. To tyczy nie tylko murzynów, jak zaraz pani powie, że rasizm, w większości oczywiście murzynów tyczy, ale nie tylko. Ja byłem w USA, mieszkałem w USA i widziałem, jak to działa. Nie będę się rozwodził na ten temat.